Haha, teraz to zobaczą, że ze Związkiem Radzieckim nie mają szans, wykończę ich doszczętnie. Najwyższa pora sprawdzić, co to cudeńko potrafi. Pakistan do mnie.
Co ty ode mnie znowu chcesz?
No dzisiaj testujemy na tobie żniwa moją nową zabawką, haha. A teraz, Teletubisie mówię papa.
Chwila, wypraszam sobie takiego pierdzenia. Kto się podestrał? Nikt się nie przyzna? Haha, boj dupy.
Obawiam się, Polsko, że to nie było pierdnięcie. To zwykły radziecki chuj, który morduje państwa jakimś sierpem.
A więc trzeba mu sprzedać solidne lanie.
To może spróbujemy od razu z Tajwanem i Japonią.
Perfekcyjny plan, powysyłaj listy wszędzie gdzie się da, czyli do największych państw Europy. Jeb kurwa.
Jebny to ja ci zaraz. Ale gównem na ryj.
Zamknij mordę obrzydliwcu. Pewnie ten sierp ssałeś jak loda, oczywiście gałkowanego.
Co ty próbujesz osiągnąć, zajmując nam po dwa miasta, haha.
Co jest też ciekawe, on nie wie jeszcze, że mamy go w szachu.
Brytania ma rację, zaraz będzie wsparcie.
Przetestujmy taktykę jebnięcie o łeb.
Nareszcie, Polsko, zacząłeś myśleć.
Sugerujesz mi, że jestem idiotą?
A kim niby jesteś, haha.
Krajem z umysłem takim samym jak ty.
Rozpoczynamy tą operację czy co?
Staram się, ale ten typowy Niemiec nie chce odpuścić. A ty czego Egipt tu szukasz?
No jak to czego? Niemcy mi wysłały jakiś list z zaproszeniem na teren do Indii, więc oto jestem. W sumie Z S R R się tu nie spodziewałem.
Musimy go zajebać, ty tempa dzido.
A a. Jasna sprawa, to już odpalam moje asekuracje afrykańskie. Nie wiem, czy tu sięgnie, ale może tak.
Ale że co chcesz odpalić?
Na pewno nie nią.